Swobodny dostęp do internetu to od kilkunastu lat standard. Ale czy tak jest wszędzie? W centrach miast nie ma problemu z dostępem do sieci. Na wielu osiedlach możemy nawet przebierać pomiędzy ofertami kilku operatorów. Jednak im dalej od centrum, tym z dostępem do internetu jest gorzej.
MACROSAT od dwudziestu pięciu lat buduje sieci stacjonarne w małych miejscowościach i wioskach. Ponieważ okablowaliśmy już wiele centrów miast, więc od kilku lat skupiamy się na budowie sieci na takich właśnie obszarach. Z szafek takich jak ta możemy do szybkiego internetu podłączyć wszystkie domy będące w promieniu kilkuset metrów.
Do niedawna ograniczenia technologiczne nie pozwalały dotrzeć z dobrymi usługami poza granice miast. Rozproszona zabudowa i stosunkowo duże odległości pomiędzy domami powodują, że koszt budowy na terenach wiejskich zwraca się po kilkudziesięciu latach.
Znajdujemy się w Łęgajnach, wsi oddalonej od Barczewa o około pięć kilometrów. Pomimo że od centrum miasta dzieli nas zaledwie pięć kilometrów, to przez prawie dwadzieścia lat niemożliwe było dojście do takiej i innych miejscowości z dobrymi usługami szerokopasmowymi. Te kilka kilometrów, które dzieli nas od centrum miasta, była barierą nie do przejścia dla technologii opartych na tradycyjnych kablach miedzianych.
Z pewnością wielu z nas słyszało o regionalnych sieciach światłowodowych budowanych przez urzędy marszałkowskie. Takie sieci powstały w kilku województwach. Dzięki ich budowie zrobiono pierwszy krok, aby internet wyszedł poza granice miast i dotarł pod przysłowiowe strzechy. Drugim niezbędnym krokiem będzie budowa sieci dostępowych wewnątrz miejscowości przez firmy lokalne. Decyzja o budowie sieci MACROSAT w Wipsowie, Ruszajnach, Łęgajnach, Barczewku i Słupach zapadła w dwa tysiące trzynastym roku i zbiegła się z ogłoszeniem konkursu w ramach P O P W na dofinansowanie budowy sieci dostępowych na terenach wiejskich. W filmie opowiemy Państwu, jak doszło do realizacji tego pomysłu. Jak już powiedzieliśmy, bardzo ważne było wykorzystanie sieci szkieletowej wybudowanej przez samorząd województwa. Ta sieć przebiegała przez wiele wiosek i stanowi komunikacyjny kręgosłup całego regionu. W wybranych wioskach wybudowano kontenery i studnie, w których operatorzy lokalni mogą połączyć swoje sieci z siecią szkieletową.
W ten sposób nastąpił naturalny podział. Sieć marszałkowska doprowadza sygnał do poszczególnych miejscowości, natomiast sieci dostępowe, zwane też sieciami ostatniej mili, które budowane są przez lokalnych operatorów, doprowadzają sygnał do poszczególnych osiedli i pojedynczych budynków. MACROSAT budowę rozpoczął latem dwa tysiące piętnastego roku. Prace budowlane trwały do końca października. Wykonawcą była lokalna firma J G M, specjalizująca się w budowie sieci telekomunikacyjnych. Koncepcja i projekt sieci wykonany był przez pracowników MACROSAT pod nadzorem inżyniera Piotra Raczyńskiego. Zdecydowaliśmy się na budowę sieci doziemnej w technologii mikrokanalizacji. Bardzo ważne jest, aby opłaty za dostęp do pasów drogowych, przez które planuje się budowę sieci, były jak najniższe. Na szczęście powiat olsztyński oraz gminy Barczewo i Dywity, którzy są właścicielami większości dróg na terenie objętym inwestycją, podjęli decyzję o obniżeniu opłat za dostęp do nieruchomości drogowych. Dzięki temu, że ponad dziewięćdziesiąt procent trasy przebiega przez grunty gminne i powiatowe, budowa przebiegła sprawnie i bez zbędnych przeszkód formalnych. Na czym polega budowa w technologii mikrokanalizacji? Każda stacjonarna sieć telekomunikacyjna składa się z wielu kilometrów kabli układanych w doziemnej kanalizacji. Nowoczesne światłowody są cieńsze niż tradycyjne kable miedziane, dzięki temu obecnie można stosować rury o wielokrotnie mniejszych przekrojach. Sieci budowane jeszcze dziesięć lat temu składały się z kilku rur o przekroju dziesięć centymetrów, natomiast stosowana przez nas technologia mikrokanalizacji polega na układaniu w ziemi wiązek mikrorurek o średnicy jednego centymetra. Dzięki temu koszt budowy i eksploatacji sieci są znacznie niższe niż w przypadku tradycyjnych sieci. Dodatkowo zastosowanie światłowodu zamiast kabli miedzianych pozwala na wydłużenie zasięgu sieci z kilku do kilkudziesięciu kilometrów od centrali. W przypadku naszej inwestycji w nielicznych miejscach, gdzie niemożliwe było poprowadzenie kabli ziemnych, aby doprowadzić kabel do trudno dostępnych budynków, wykorzystaliśmy podbudowę słupową. Jednak tylko nieliczne budynki podłączone są kablami napowietrznymi, ponad dziewięćdziesiąt procent budynków jest podłączone kablami ziemnymi.
MACROSAT to firma z dwudziestopięcioletnią tradycją. Zaufało nam kilkanaście tysięcy osób z terenu całego województwa warmińsko-mazurskiego. Nasi pracownicy to kadra doświadczona, z dużą wiedzą, ale przede wszystkim życzliwa dla klienta. To cechy naszej lokalności. Dzięki wybudowaniu nowoczesnej sieci światłowodowej znacznie poprawiła się oferta programowa telewizji cyfrowej, pojawił się dostęp do szybkiego internetu, telefonu stacjonarnego oraz do mobilnej telewizji GoTV.
Znajdujemy się w stacji czołowej, z której rozchodzą się światłowody do wszystkich naszych lokalizacji. Nasza sieć została wybudowana w technologii pasywnej, której zaletą jest brak elementów aktywnych na całej trasie od stacji czołowej aż do urządzenia klienta. Oznacza to zwiększenie niezawodności sieci przy jednoczesnym ograniczeniu czasu, jaki potrzebuje dział techniczny na jej utrzymanie. Sieć światłowodowa daje praktycznie nieograniczone możliwości, jeżeli chodzi o przepustowość, ale także o ilość świadczonych usług. Stosując światłowody, możemy zagwarantować najwyższą jakość usług dostosowanych do indywidualnych potrzeb naszych klientów.
W zasięgu sieci światłowodowej znalazło się pięć miejscowości powiatu olsztyńskiego. Docelowo korzystać z niej będzie mogło ponad trzy tysiące osób. Za pośrednictwem sieci swoje usługi będą mogli świadczyć także inni operatorzy telekomunikacyjni. Możliwe jest rozbudowanie zasięgu sieci o dodatkowe obszary, także za pośrednictwem technologii radiowych.